What the hell?
Do diabła.
Selina. It was you.
Zelina.
Where's Ariel?
To ty? A gdzie Ariel?
Relax. She was never really here.
Spokojnie. Nigdy jej tu nie było.
After she left you on your beloved ship, she actually found where Blackbeard had been keeping her prince.
Gdy opuściła twój okręt, odnalazła swojego księcia.
She found him.
Znalazła go?
How do you know that?
Skąd wiesz?
My spies are always circling, Captain, through every realm.
Moi szpiedzy krążą wszędzie, w każdej krainie.
Always circling. She found him on Hangman's Island, which was outside the force of the curse.
Znalazła go na wyspie Wisielca, której nie objęła klątwa.
They've been living happily ever after, ever since.
Żyją sobie długo i szczęśliwie.
Don't you just love a good twist?
Ciekawy zwrot akcji, prawda?
I don't understand.
Nie rozumiem.
Why would you pretend to be her?
Dlaczego się podszywasz?
To corrupt your love.
Aby zatruć twoją miłość.
As I said earlier, I've known about your dirty little secret for quite some time.
Od dawna znałam twój mały sekret.
Seen the guilt on your face over the decision you made that day.
Wiedziałam, że nękają cię wyrzuty sumienia.
I knew it haunted you.
Wykorzystałam to.
And I knew I could use it.
Use it for what?
W jaki sposób?
When you invoked the name of your love, your selfish plea for redemption, I was able to curse you more specifically.
Gdy egoistycznie powołałaś się na ukochaną, by uzyskać przebaczenie, przeklełam twój pocałunek.
Your kiss. See, the next time your lips touch Emma Swan's, all of her magic will be taken.
Gdy pocałujesz Emmę Swan, pozbawisz ją magii. Przestanie być wyjątkowa.
Everything that makes her special, that makes her powerful, that makes her a threat, will be gone.
Przestanie być potężna i nie będzie już zagrożeniem.
I won't do it. I'll tell her.
Nie zrobię tego, powiem jej wszystko i pokona cię.
And she'll defeat you.
And then I'll send the Dark One to kill her before you can.
Mroczny ją zabije.
No, you won't.
Nieprawda.
If you could have killed her, you would have.
Gdybyś mogła ją zabić, już byś to zrobiła.
You need her power removed. That's why you didn't kill her when she came to the town.
Musisz pozbawić ją mocy.
That's why you had a monkey look after her in New York instead of killing her.
Dlatego dotąd jej nie zabiłaś, a w Nowym Jorku nasłałaś na nią małpę.
For some reason, you can't.
Z jakiegoś powodu nie możesz jej zabić.
It no longer matters, because you're going to remove her powers.
To już nieistotne. Pozbawisz ją mocy.
I may not be able to hurt Emma, but I can hurt those around her.
Nie mogę zranić Emmy, ale mogę zaszkodzić jej rodzicom, przyjaciołom, dziecku.
Her parents, her friends, her child.
You do not can hear them.
Nie waż się.
<laughs> Yes, you've become quite fond of the boy, haven't you?
Polubiłeś chłopca, prawda?
I will enjoy turning him into a monkey.
Rzucę go małpom na pożarcie.
I'll stop you.
No, you won't.
Powstrzymam cię, nie zdołasz.
That pointy little hook of yours can scratch a mere mortal, but me?
Twój żałosny haczyk mógłby zadrapać śmiertelnika, ale mnie?
<laughs> You're out of your depth, pirate.
Straciłeś grunt pod nogami, piracie.
The choice is yours.
Wybieraj.
Kiss Emma and remove her powers, or everyone she loves dies.
Pocałuj Emmę albo wszyscy jej bliscy umrą.